Poprzez różnego rodzaju media, także społecznościowe, informujemy o tym, że wkrótce pojawią się wielkie inwestycje tutaj w obrębie wód morskich naszego wybrzeża. Te inwestycje w postaci farm, farm wiatrowych i one będą generować mnóstwo miejsc pracy. A jak będą miejsca pracy, to oczywiście chcielibyśmy, żeby to były miejsca pracy dla dobrze wykwalifikowanych osób. I w związku z tym musimy przestawić niejako nasze szkolnictwo zawodowe od poziomu uniwersyteckiego poprzez cały system szkoleń uzupełniających po szkolnictwo branżowe. Więc nic dziwnego, że zapraszamy tutaj młodzież ze szkół, ze szkół branżowych, z techników, ze szkół zawodowych. Zapraszamy także nauczycieli, instruktorów zawodu po to, żeby zobaczyli, jaki to jest po prostu potencjał. Mieli kontakt bezpośrednio z, z firmami wytwórczymi, z firmami produkcyjnymi, mieli kontakt bezpośrednio z firmami zagranicznymi. Wydaje mi się, że to jest, to jest sektor, który się znakomicie będzie rozwijać. Jeśli sobie uświadomimy fakt, że w trakcie tego procesu inwestycyjnego, budowy farm wiatrowych na morzu, a także potem już w eksploatacji będziemy zatrudniać około trzydzieści tysięcy ludzi, no to myślę, że to będą dobrze, dobrze płatne miejsca pracy, więc dlatego zachęcamy do podnoszenia kwalifikacji, do tworzenia klas branżowych w poszczególnych segmentach tego, tego wielkiego, wielkiego przemysłu.
Liczby są bezwzględne i bardzo satysfakcjonujące. siedem tysięcy uczniów różnych szkół ponadpodstawowych, technicznych, branżowych, zawodowych i nie tylko, ale także, co warto podkreślić, ponad tysiąc studentów uczelni wyższych i to pokazuje całą złożoność, kompleksowość i szeroki wachlarz różnego rodzaju zawodów, które będą dostępne w offshore i w całej gospodarce morskiej. I to rzeczywiście jest ta jakby kanwa, czyli gospodarka morska, offshore, całego tego wydarzenia, ale też całej idei, dlaczego samorządy, samorząd województwa, marszałek i miasto rozpoczęły to wydarzenie. To jest tworzenie warunków dla rozwoju gospodarczego, to jest niwelowanie tego wąskiego gardła, którym jest brak ludzi do pracy, ale przede wszystkim pokazuje właśnie całą kompleksowość offshore gospodarki morskiej, bo to nie tylko praca ta techniczna, też bardzo ciekawa, satysfakcjonująca na platformach wiatrowych czy przy produkcji turbin wiatrowych, ale to także prawnicy, konsultanci, inżynierowie, nurkowie, osoby pracujące na wysokości, Ekonomiści zarządzający tymi przedsięwzięciami to naprawdę ogromny, ogromny, takie ogromne koło zamachowe i, i, i dziedzina, w której świetną pracę można znaleźć i na której może się budować województwo pomorskie. Bo tutaj dzisiaj w praktyce, niezależnie od zaklęć, które tworzymy na temat współpracy nauki, biznesu, administracji, to w praktyce tutaj właśnie następuje to spotkanie. Nauka, biznes, administracja. I tu w praktyce pracują nad przyszłością naszej gospodarki, nad offshorem, nad gospodarką morską.